Witaj, drogie światło. Dziś otrzymasz przemieniającą wiadomość, która głęboko dotknie twoje serce. Anioły, w swojej niebiańskiej mądrości, chcą ujawnić coś bardzo wyjątkowego. Ta osoba ostatecznie dostrzegła prawdziwą miłość do ciebie. To idealny moment, by zrozumieć, jak boskie znaki mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje relacje oraz jak energia miłości może płynąć w twoje życie z większą intensywnością. Możesz zapytać, jak to możliwe? Jak poznać, że ta osoba naprawdę mnie kocha? Cóż, jesteś w odpowiednim miejscu, aby to zrozumieć. Kontynuuj tę wiadomość, ponieważ do końca zostaniesz zaskoczony. Uwierz mi, anioły mają coś potężnego do podzielenia się z tobą. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz i aktywuj dzwoneczek, aby otrzymywać więcej błogosławionych wiadomości takich jak ta. Nie przegap żadnej wiadomości, która może odmienić twoje życie i przynieść więcej pokoju oraz jasności do twojego serca. Ważne jest, aby zrozumieć, że prawdziwa miłość wykracza poza słowa czy powierzchowne gesty. To coś głębokiego, coś, co wykracza poza fizyczność i dotyka ducha. Kiedy mówimy o prawdziwej miłości, mamy na myśli połączenie dusz, które zostaje nawiązane w wymiarze duchowym, zanim przejawi się w wymiarze materialnym. Prawdziwa miłość to uniwersalna siła, która łączy dwie osoby w nierozerwalną więź, która wykracza poza czas i przestrzeń. Ale często osoba w twoim otoczeniu nie wie, jak od razu wyrazić tę miłość, albo może potrzebować czasu, by ją w pełni dostrzec. I to właśnie chcą ci przekazać anioły. Mówią, że w tej chwili dzieje się coś bardzo potężnego. Choć być może nie zauważyłeś tego od razu, ta osoba zaczyna dostrzegać miłość, którą jej dajesz, w jaśniejszy sposób. Może to nie wydarzy się w sposób natychmiastowy czy wybuchowy, ale znaki są już widoczne, a ty zaczynasz dostrzegać drobne zmiany. Może to objawić się w bardziej czułych gestach, szczerszych słowach lub spojrzeniu pełnym większej miłości. Napisz w komentarzach: otrzymuję tę wiadomość od aniołów, aby jeszcze bardziej wzmocnić tę energię przemiany i przebudzenia prawdziwej miłości. Anioły, w swojej nieskończonej mądrości, komunikują się z nami za pośrednictwem boskich znaków. Często te znaki przychodzą w postaci codziennych wydarzeń, ale jeśli tylko zwrócimy uwagę, zauważymy, że jesteśmy prowadzeni w subtelny sposób. Jednym z potężnych znaków, które anioły wykorzystują, są numery anielskie. Czy zauważyłeś liczby takie jak 1111, 2222 lub 333? Te liczby to nie przypadek, drogie światło. To bezpośrednie wiadomości od aniołów. Kiedy widzisz te liczby powtarzające się, one mówią, miłość jest w powietrzu, a uznanie jest tuż za rogiem. Jeśli widzisz te liczby często, napisz w komentarzach, akceptuję tę wiadomość od aniołów i pozwól, by ta energia zmaterializowała się w twoim życiu. Te znaki nie pojawiają się przypadkowo. Kiedy widzisz powtarzające się liczby lub czujesz silniejszą obecność energetyczną, wiedz, że anioły są przy tobie, pomagając otworzyć drogę, aby ta osoba dostrzegła prawdziwą miłość, którą masz do zaoferowania. Miłość nie polega na słowach czy wielkich gestach. Można ją poczuć w drobnych czynach, w połączeniu, które tworzy się w cichych momentach, kiedy jesteście razem i patrzycie sobie w oczy. Jak więc rozpoznać, że to uznanie naprawdę się dzieje? Jak możesz zauważyć, że ta osoba zaczyna dostrzegać twoją miłość w sposób szczery? Po pierwsze, zwróć uwagę na małe zmiany w jej zachowaniu. Może zacznie być bardziej uważna, bardziej otwarta, zacznie dzielić się rzeczami, które wcześniej by ukrywała. Może zacznie szukać twojego towarzystwa częściej, pragnie spędzać z tobą więcej czasu lub zacznie się otwierać w sposób bardziej wrażliwy, pokazując, co czuje w sercu. Te zmiany mogą być subtelne, ale są wyraźnymi oznakami, że połączenie między wami pogłębia się. Uznanie prawdziwej miłości to proces stopniowy. To nie jest natychmiastowy, magiczny moment, ale transformacja, która odbywa się w sercu drugiej osoby. A ty, drogie światło, masz moc dostrzegania tego i łączenia się z jeszcze bardziej pozytywną energią wokół ciebie. Aby ta więź pozostała mocna i prawdziwa, kluczowe jest, abyś także dopasował swoją energię. Miłość zaczyna się od nas samych. Kiedy kochamy siebie i akceptujemy, tworzymy wibrację, która przyciąga do naszego życia miłość innych osób, które są na tej samej częstotliwości wibracyjnej. Prawdziwa miłość nie jest czymś, co można zmusić, to coś, co płynie naturalnie, gdy energie są dopasowane.
Anioły uczą nas, że kiedy łączymy się z naszą własną światłością, przyciągamy osoby, które potrafią dostrzec tę światłość i ją docenić. Dlatego praktykuj miłość własną każdego dnia. Uprawiaj wdzięczność, wewnętrzny pokój i zaufanie. Im bardziej kochasz siebie, tym bardziej miłość w twoim życiu objawia się naturalnie i harmonijnie. Jeśli zobowiązujesz się do tego procesu miłości własnej i przemiany, napisz „akceptuję tę drogę uzdrowienia” w komentarzach, aby jeszcze bardziej wzmocnić tę energię samopoznania i rozwoju. Komunikacja, zaufanie i wrażliwość to fundamenty, na których prawdziwa miłość może się rozwijać. Otwórz swoje serce, rozmawiaj z tą osobą szczerze, bez masek i pozwól, by połączenie płynęło w sposób lekki. To tworzy atmosferę zaufania i wzajemnego szacunku, w której miłość może kwitnąć i stawać się coraz silniejsza. Anioły uczą nas również praktykować przebaczenie. Często nosimy w sobie urazy lub żale, które uniemożliwiają miłości płynięcie swobodnie. Przebaczenie to klucz, który pozwala uwolnić wszelkie blokady emocjonalne i umożliwia prawdziwej miłości rozwój. Przez przebaczenie pozwalasz sobie na duchowy wzrost, tworząc przestrzeń czystą i wolną, aby miłość mogła rozkwitnąć w pełni. W tej chwili, drogie światło, anioły wysyłają błogosławieństwa uzdrowienia dla ciebie i twojej relacji. Pracują nad tym, aby rozproszyć wszelkie blokady, wszelkie wątpliwości, które mogłyby uniemożliwić miłości rozwój. Ufaj, że uznanie prawdziwej miłości już ma miejsce i wkrótce zobaczysz owoce tej przemiany. Energia niebiańska otacza cię, przynosząc pokój, harmonię i dobrobyt. Kiedy dopasowujesz się do tej boskiej energii, miłość zaczyna rozkwitać, nie tylko w twoim sercu, ale także w sercu osoby, którą kochasz. Uznanie prawdziwej miłości jest bliżej, niż myślisz. Anioły są z tobą na każdym kroku tej podróży. Zatem weź głęboki oddech, poczuj pokój i światłość wokół siebie. Ufaj procesowi i pozwól sobie doświadczyć prawdziwej miłości z odwagą, wiarą i wdzięcznością. Proszę anioły, aby błogosławiły cię harmonią, szczęściem i dobrobytem, aby miłość, którą dajesz światu, wróciła do ciebie pomnożona, a boskie światło nadal oświetlało twoją drogę.
Jeśli jesteś gotowy, aby otrzymać te błogosławieństwa w swoim życiu, napisz akceptuję błogosławieństwa aniołów w komentarzach i podziel się tą wiadomością z każdym, kto potrzebuje odrobiny światła i uzdrowienia w swoim sercu. Niech zawsze otacza Cię boska światłość, miłość, pokój i harmonia. Niech każdy krok na Twojej drodze będzie błogosławiony dobrobytem i szczęściem. Niech prawdziwa miłość, uzdrowienie i pokój, których szukasz, przejawią się w Twoim życiu obficie. Anioły są z Tobą, prowadzą, chronią i błogosławią każdy moment. Niech wszystkie Twoje modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Amen.